I moi drodzy, witam was w odcinku kolejnej serii zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Słuchajcie, ruszamy zgodnie z planem na kolejny obóz na Hvalgrov wpadło. Ale wpierw jeszcze musimy dotrzeć do naszego zaprzyjaźnionego handlarza, który ma dla nas dobra na nabycie oczywiście. Także zobaczmy, na co możemy sobie pozwolić.
Gats, tejotà:ton. Ne aonhà:'a tioiánere'.
No i właśnie, hełm, płaszcz, tak właściwie to możemy sobie pozwolić oczywiście na wszystko z tego, co widzę, ale
Niá:wen.
łuk, przede wszystkim łuk.
Ì:'i wákson thí:ken.
Słuchajcie, bez łuku to będzie masakrycznie ciężko. A tylko przypomnę, że się dobrze gra na łuku.
I will see you later.
Co ten łuk robi? Jakie nam daje korzyści? No dobra, może być. I też mamy jakąś podstawę do tego, żeby sądzić, że sobie damy radę z Kjotwem. Boże, co jest Kjotwę? Z Gormem oczywiście. Takim jak podobny do Gorna z serii Gothic, no ale na tym podobieństwa się kończą.
This place is heavily guarded.
Już tu wszystkich wytłukliśmy przed sekundą. Eivor, weź cudacz. Dobra, tutaj na wyciąg pójdziemy. Jeśli Eivor tym raz się przejedzie. Jeszcze tylko tym wyciągiem ogólnie jeździł. Teraz musimy pójść w tym kierunku. Również. Słuchajcie, jak to ma się wszystko jedno do drugiego przez trzecie? O, dobra, jeszcze zrobimy sobie synchronizację na początek, żeby było, myślę, no trochę bliżej. I żebyśmy nie musieli tyle latać, więc na początek synchronizacja jednak. A później myślę, że cała reszta. Dobra, tutaj. O, proszę, liski są nawet. Fantastycznie. No i zbliżamy się teraz do tego punktu synchronizacyjnego, także myślę, że on nam się tutaj bardzo przyda. I warto go jednak mieć zrobionego, tak? Dobra, góra. I na skałkę. Z tego może być fajny widoczek. Ups. No. Dobra, doskoczyliśmy. Ale dużo nie brakowało, żebyśmy nie dolecieli. A tak to no, chociaż to.
I możemy to sobie zsynchronizować, a potem już ruszyć na kolejny obóz Gorma. Niech wie Gorm, że coś się dzieje. Dobra, to jest synchronizowane. I tutaj myślę, że niczego ciekawego nie widzę. A właśnie, Sunin.
What do you see?
No chociaż został mu, wiecie, to białe futerko, jakie mamy ze sklepu. A, to jest 270 do tyłu, no. O, ten punkt się tak trochę przydał i nie przydał jednocześnie. A, to po prostu żmiję. No dobra, mogę z tym żyć. Ale wolałbym po prostu nie walczyć. O, proszę, czego ty sobie ode mnie życzysz? A, bo to jest tutaj, wiecie, to są po prostu głazy.
Here I, Brendan of Clonfert, servant of our Lord, to make my final inscription before this holy fount of light. My journey is ended. For 2 and some years have I heeded the inner voice of my Lord, and followed it to this place, to receive his word. I have seen the gate with its ancient markings. I have heard the voice of his angel calling me beloved. Yet the way did not open. His voice yet calls to me still, in blissful forms torturous to me. Yet the way remains closed. My way forward is uncertain.
No dobra, to musimy to sobie jakoś ładnie ustawić, żeby wzorek się w miarę zgadzał. Tylko właśnie, bym sobie czekać raz zobaczył. Bo być może kombinujemy dobrze, ale jednak... A właśnie, bo tutaj jest, zobaczcie, barykada, tak? Więc weź to, chłopie, przesuń. Niech to mi zasłania widoku. I nie psuje dnia. Tu jeszcze musimy chyba na to ponownie wskoczyć. O, tu mniej więcej. I teraz zobaczymy, czy możemy. Myślę, że jeszcze jak. Znaczy, no według mnie wszystko się zgadza. I mi się podoba. Dlaczego mi tego nie uznajesz? To są takie kwestie kosmetyczne. Już takie milimetry.
No ale dobra, no operujmy tym po prostu. Uff, dobra, pokaż mi jeszcze raz ten wzorek. Gdzie to jest? Chyba tu. Żeby wszystko ładnie zrobione. No dobra, jeszcze raz. Często się wdrapiemy. No ale ja to po prostu inaczej nie mogę spojrzeć. Czego nie rozumiesz? Bo to, że wszystko jest na tych kamieniach wymazane. A tutaj no, chyba żeby jeszcze zobaczyć. To myślę, jest już jedyna opcja. Dobra, Ewo, weź tutaj podciągnij. No i właśnie, tutaj tego nie widzicie, bo to jest to zasłonięte. Jeszcze ewentualnie tutaj, ale czemu tutaj mi się to nie udaje, to powiem, że nie wiem. Ja myślę, że to jest już bardzo optymalne miejsce, żeby tego tutaj dokonać. To oczywiście nie ma prawa, chyba żeby się teraz popatrzeć, wiecie, od drugiej strony. Ale to właściwie jest trochę bez sensu, to jak tutaj zobaczymy ten obelisk od tej strony, tak? No zobaczcie, no nie idzie, no nie ma bata. Dlatego myślę, że musimy, znaczy chyba, że też sobie to podciągniemy. No ale już nie możemy bardziej. To już bardziej cofnięte nie będzie. No chyba sobie cofniemy jeszcze zapis, to wtedy co innego. Właśnie to jest takie kwestie naprawdę minimalne. Jak teraz się nie uda... O, jest. Nie wiem, czy jak się nie uda, to pójdziemy tu sobie
Strange energy here.
kiedy indziej. Ale jednak się udało. Więc chociaż tyle. Ja odbierz sobie kolejną umiejętność, myślę, czy tam kolejnego perka. I to będzie właśnie na dystansówkę. A i później jeszcze do uniku, to nam zostanie ostatnie. Dobra, więc lecimy. Trochę czasu nam to zajęło. Szczerze nie wiem czemu tyle, być może to była kwestia 1 milimetra, czy nawet decymetra. Czy tam jeszcze nie wnikam. Ale no naprawdę, o, to już chyba mogła przymknąć oko. A sprawia takie wrażenie, że to będzie wszystko zrobione, wiecie, no perfekcyjnie, tak? Bo inaczej weźcie się do mnie, co nawet nie zbliżaj, tak?
A tymczasem jesteśmy już przy obozowisku kolejnym. I to jest Hvalgrof. Jeśli mi pamięć nie myli, a nie powinna. No i tak. Czy jest tu jakiś ochotnik, żeby dostać strzałę w rozum? No nawet kilku, bym powiedział. A właśnie, to masz sobie bogactwo. To musisz zginąć. I to znowu będą kolejne kluczyki. Ślicznie. Wiecie, im dłużej będą do nas biegnąć, to będzie dla nas lepiej. O! Wilka masz. Teraz trzeba zakręciła troszeczkę, mam takie dziwne wrażenie. Nie wydaje wam się? O, chłopie. Myślę, że tu mnie trafisz toporkami. No coś ty. Kolejny dostał, a czy... Kolejny dostał, ale kolejny raz dostał. Dobra, facet ma dość. Ale tam jest kolejny szturmowiec jeszcze. I patrzcie, jak to jest nieporównywalnie łatwiej, jeśli mamy właśnie łuk. A tam gdzie poleciał? O ty. Jeszcze dostał w locie tą czy innym badziewiem. Albo no. A jak mieć pecha, to po całości. Dobra, panowie, kończymy to. Ja się sobie nie będę bawić. Także żegnamy. Oho. Ślicznie, jeszcze przerwał atak. Co mnie w ogóle nie cieszy. Ale dobrze, dobrze. Jest jaki dasz dziki. A tego się nie spodziewałem, tak? Że to będzie aż takie tutaj no zmasowane combo na nas szło. Uff, no dobra, musimy się równie zawzięcie bronić. Ale z tym problemu oczywiście nie mamy. No weź tego może wilka najpierw wyjaśni Eivor, bo to widzę, że z nim się trochę męczysz. Wiecie, na więcej kobiet sprawiają wilki niż ludzie, a to już jest trochę smucące.
Dobra, wykończymy go w ten sposób. Oczywiście już ruszamy na kolejnych. Tu mogła się jeszcze dać adrenalina, ale nie robiła, szkoda. O dobra, teraz mamy. Ślicznie, ten już leży. Bierz sobie to żarcie może. To gdzieś jakiś wilk, ale widzę, że już go nie widzę. I całe szczęście. Dobra, znaczka jest tutaj na jednym kluczyku. A kluczyk gdzieś tutaj był. O, ślicznie. A to ty masz kluczy. Dobra, oddawaj. I czy możemy tutaj coś ciekawego znaleźć? O, niby możemy tu jeszcze jakąś jedną skrzyneczkę znaleźć, więc ją bierzemy. Oczywiście, że tak. I tak coś jeszcze zostało? Chyba nie. Ten Gorma nie widzieliśmy. Ani śladu. O, jest i orzeł jakiś. A widziałeś Gorma? Chyba nie. A to coś jeszcze może być? Jakaś może karteluszka wesoła?
The leader of this Bridgecliff camp may know Gorm's whereabouts.
No i coś jest.
A camp near the village. Gorm could be there.
Obóz w pobliżu wioski. Ale czekaj, to obóz w pobliżu tej wioski, czy której wioski? Bo to myślę, że no kilka ich jest. Może chodzić o ten. Co by w sumie takie głupie nie było i też by nie było wykluczone, więc jak najbardziej tam oczywiście przejdziemy. A w ogóle to podobno to jest 6 punktów synchronizacyjnych. Podobno, tak słyszałem. Po prostu wiecie, musiałem zweryfikować swoją wiedzę, no i nie 5, a 6. Taka oficjalna wersja dla mnie to jest. Potem się okaże, że jest tak nie 6, tylko 10. Chociaż w 10 tutaj wątpię, no ale ruszajmy. Ja się tak też myślę, że trochę tych punktów, szczerze mówiąc, jest nieco za dużo. Więc tak bardzo ono mocno kojarzy z amerykańskim stylem życia, że w sobie, no dobra, no punkcik jest tu, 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 tu. Jeszcze w sumie jest tam.
I nie jest zbyt daleko z punktu A do punktu B, ale no zróbmy sobie to jeszcze po prostu, żeby było bliżej, tak? Po prostu takie zamiast kultury chodzenia, w sumie bardziej się kojarzy z amerykańską kulturą przyspieszenia po prostu no jeżdżenia. Czy dobre, czy złe, nie wiem, nie mnie osądzać. Coś nas wzięło, dziabnęło chyba, albo się o własne nogi potknął. Ciężko ocenić.
I to die well. What's my lead?
No, chodź, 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 chodź. Coś w zły mówisz. To już trochę za późno być z tym pośmiertnie. Wybacz, Eivor nie należy do nikogo. Jakieś z wojen, z których nic mi nie wyniknie. Dobra. No właściwie. Witam. Patrz, jak się szybko kładą. No mi to bardzo odpowiada oczywiście. A też należałoby tutaj się wszystkim odpowiednio zająć. Tu jest chyba nawet jakaś znajdźka. Jest i skrzyneczka. Z cukierosami. To się bardzo... Ty, Gorma słychać.
Power beyond measure awaits us, men. A mountain of silver to the first digger to open the way.
Gorm, we have found nothing but the...
Eivor Wolf-Kissed.
I crossed the broad sea for you, Gorm. Are you not flattered?
For one reason only, I see.
Oj, to się będzie działo.
You snake!
Tylko, że te miniony rozwalimy.
One reason only.
To będzie bardzo ciężko do niego się dopchać. Patrz, jak to obstawano godna... Nie wiem, Króla Wielkiej Brytanii, czy tego Stanów Zjednoczonych, tak? Tu się oczywiście na swoje namachamy. Ale chociaż... Jest szansa, że go zatłuczemy. Ulecz się. Łucznika bierz, łucznika. Ślicznie teraz. Wasza kolej. Brat Herm Kjotvesona, tak? Dobrze kojarzę? Ten dostał. Następnego zdejmujemy. Albo i nie. Bo oczywiście po co na co?
Jest miażdżyciel. A i ładnie marnuj strzał. No oczywiście. Nadepnięty. Wyeliminowany.
He'll wear you out, methinks.
Ja myślę, że coś się zaraz załatwię, tak?
In for the kill!
Tego nie ma, tego nie ma. Jakieś może ciśnięcie bronią by się przydało. O, choćby tak.
Try to trip the fool.
Uuu. No, wziął nam przerwał nikczemnik. A to może było cisnąć bronią, widziałem. Może teraz tak zrobimy. Ślicznie.
Kill you! Watch for feints. Sly fox this one.
A i wodno. Trzeba cisnąć, tak? A i kolejny kluczyk dostaliśmy. Świetnie. Tylko pytanie, czy oni się kiedyś skończą, czy niekoniecznie mają zamiar się skończyć? Dobra, idziemy na Gorma. A jeszcze wiecie, no jakoś walczy, no to taka różnica między nimi wszystkimi. W sensie magistrami, no pozostali. A Szepłyka też walczyła. Tylko że była sama chociaż. Lira, dobrze wiemy, no zginął w okolicznościach takich, a nie innych. Dawaj swoje czułe punkty może. Świetnie. A skąd cię panie szybko wyeliminuję. A ty mi się nie będziesz stawiać, tak? Mamy układ? Uuu, pięknie oberwał.
Keep the dog chasing its tail. Die, you!
I możemy go dobić. Świetnie. A czy zdążymy go dobić? Chyba tak.
Wait. Wait. This is not the Hall of 500 Doors. This is not the Rock of the Fallen. Where are the women on the winged horses?
Where are the choosers of the slain? You, my blood enemy.
This is Niflheim, the hell of mist and cold. This is where the faithless dead come to die again. This is where ghosts fade to mist, to be forgotten.
Your meddling has doomed us all, Crow of Battle.
More lies from a liar born. Now speak the truth. What brought the Order to this place?
To free a goddess, a creature of power and light, buried by the Jotnar in ages past.
Świetnie, ma jabłko Edenu.
A pity, Gorm. You will not meet her now. Gorm's crystal eye. It hums with a strange feeling. Unearthly, what was Gorm digging for? Something deep inside this cave?
Słuchajcie, no nie wiadomo, może tam pójdziemy.
Olaf should know his tormentor is dead. I owe him that much.
No chociaż tyle, dobra. Gorma nie ma. No, świetnie, jeszcze ten kluczyk nam został do zdobycia. To już to zdobędziemy za sekundkę i tutaj słuchajcie, oczywiście dalej ekwipunek, czy umiejętności. Bo tu dalej jesteśmy na pozycji przegranej. Właśnie ze względu na to, że oni mają lepszy ekwipunek, a my no tak, troszkę mamy problem metody egzystencjonalnej. Po prostu musimy dość sprawnie sobie z nimi dać radę, tak? I dalej myślę, gdzie tu jest ten kluczyk? Tymczasem jeszcze może spójrzmy sobie, póki pamiętam oczywiście na zakon. Jest i podpowiedź. Walczycie z Sasem, no dobra, no chociaż tyle wiemy nowego. I tak, to rzeczywiście nigdzie nie ma klucza numer 2. A czekajcie, jest. Ale gdzieś wewnątrz, więc...
Chociaż może nawet nie do końca wewnątrz, ale już myślę, że jak tak patrzymy, to sobie przygarniemy niebawem. I tu jest właśnie no bogactwo ostatnie. Piąte do zgadnięcia. Więc jak najbardziej chcemy je wziąć. A, to ty masz klucz. A raczej miałeś.
Wait a sec. Get back here, you coward!
Ci tak nam ładnie dał rozum, że nic tylko podziękować zostało.
No use running!
Tu się wchodziło od tej strony, nie? No i sobie to zbierzmy, myślę. Świetnie. O i bogactwa są już znalezione, tak? Odnaleźliśmy wszystko, co było do odnalezienia.
By the gods! Die!
Słuchajcie, no Kjotve poległ w bardzo kompromitującym dla siebie stylu, no bo kurczę, specjalnie no nie walczył. Owszem, coś tam szył z łuku, coś tam próbował, ale no trochę mu nie wyszło. Coś go skończyło oczywiście jego klęską. No i słuchajcie, to jest tak, że zakończyliśmy sobie wątek główny. Zdobyliśmy skarby szybciej niż myślałem, że zdobędziemy. I tak, to jeszcze zostały jakieś tajemnice do zdobienia. My się tym oczywiście zajmiemy. Tylko że będzie w odcinku kolejnym. Póki co, dzięki wam bardzo za uwagę. Grał dla was C. Trzymajcie się, pa pa.